Hejka, hej, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj zapraszam Was na długo obiecywany film, w którym opowiem o swoich ulubionych kremach BB, jak również podkładach, które idealnie sprawdzają się dla cery mieszanej w tym okresie letnim, kiedy mamy gorąco, kiedy świeci słońce, a nasza cera przetłuszcza się troszeczkę mocniej. Także moi drodzy, zapraszam Was do oglądania. Jak zwykle na samym początku zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I pamiętajcie, że dzięki klikaniu w dzwoneczek będziecie otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach. Moi drodzy, tak jak wspomniałam, cera mieszana, zresztą wspominam to już wielokrotnie, cera mieszana jest cerą, która ma duże wymagania, która jest bardzo kapryśna, która trochę nam się przetłuszcza, która trochę u nas jest wysuszona, więc dobranie odpowiedniego produktu koloryzującego, w tym przypadku podkładu, wcale nie jest takie łatwe. Dlatego przygotowałam, zresztą zauważyliście pewnie, że od dłuższego czasu testuję nowe produkty, jeszcze część filmów nie pojawiła się na kanale, ale to niebawem, a dwa z nich będą już właśnie w tym odcinku. To starałam się dopasować tak te podkłady i kremy BB, które według mnie najlepiej będą pasowały każdemu. Czyli nie tylko będą dedykowane stricte cerom mieszanym, ale myślę, że również cery normalne, cery suche w niektórych przypadkach również, bo część tych kosmetyków jest nawilżająca. No ale głównie, tak jak mówię, skupiłam się na cerach mieszanych, takich jak moja, ponieważ to daje mi możliwość takiego obiektywnego podejścia do tematu, obiektywnej oceny. Także mam nadzieję, że coś też przypadnie Wam do gustu. Postaram się Wam króciutko streścić, co zauważyłam, jakie widzę wady, co nie do końca mi zawsze odpowiada, ale generalnie co najważniejszego daje nam owy produkt. I zacznę od kremu BB, a potem przejdziemy do lekkich podkładów. I zacznę dokładnie od nowości, która pojawiła się całkiem niedawno na rynku. Jest to EENYMEENY i to jest ten krem pielęgnujący za 69 zł. Jeżeli chodzi o ten pielęgnacyjny krem, jest to zarówno makijaż, jak również taka pielęgnacja, ponieważ mamy i taki krem nawilżający, jak również krem BB, lekki fluid, który nam nadaje ten koloryt. Jeżeli chodzi o krycie tego produktu, to zdecydowanie muszę powiedzieć, że jest to takie lekkie w stronę średniego. Na pewno nie możemy spodziewać się tutaj bardzo mocnego pokrycia niedoskonałości, niemniej jednak te niedoskonałości lekko są ukryte. Mamy też tutaj takie naturalne pigmenty, które właśnie wyrównują nasz koloryt cery, które się troszeczkę w ten koloryt wtapiają. Mamy tutaj też składniki aktywne, które działają silnie antyoksydacyjnie, które właśnie koją naszą skórę, które ją nawilżają. Dodatkowo Te pigmenty zawarte w tym kremie BB ładnie tą cerę, tak jak wspomniałam wcześniej, wyrównują, ukrywają drobne niedoskonałości, ukrywają zmarszczki, także tutaj też możemy spodziewać się takiego efektu lekkiego liftingu, lekkiego napięcia skóry. I też produkt ten jest niekomedogenny, nie wchodzi w pory, nie zatyka nam tych porów, nie powoduje wysypu niedoskonałości, ale bardzo fajnie odświeża tą naszą cerę. Wygląda na taką promienną, na taką świetlistą. To, co jest też bardzo fajne, słuchajcie, to on pomaga niwelować efekty błyszczenia. Właśnie ogranicza tą produkcję sebum, ta twarz nie jest taka mocno wyświecona, dzięki czemu możemy właśnie zachować taką zdrową cerę, satynowe wykończenie, nie bardzo takie, wiecie, świetliste, że widać nas z kosmosu, tylko właśnie to rozświetlenie jest takie delikatne, subtelne, ta cera wygląda młodo, ta cera wygląda promieniście, ale nie wygląda też na taką właśnie przesuszoną, czy nie, mocno wytłuszczoną, z dużą ilością, tak jakby, nie wiem, tego sebum na twarzy. Także pod tym względem uważam, że produkt jest fantastyczny. Mamy tubkę miękką 40 ml, czyli tu już mamy troszeczkę więcej tego produktu. Nie pamiętam, czy Wam wspomniałam, że on kosztuje 69 zł generalnie i rzadko możemy spotkać tutaj promocji. Niestety eenymeeny jest jeszcze taką dość nową marką, bardzo dobrą notabene, ponieważ sama mam już kilka produktów. Jeden z nich znajdzie się w ulubieńcach czerwca, którzy już niebawem. Jeżeli chodzi jeszcze, <clears throat> słuchajcie, o tubkę, no to mamy taki dzyndzolek tutaj, który bardzo też jest wygodny w aplikacji, ponieważ nie musimy, nie wiem, wtykać palca w coś, nie musimy, wiecie, jakoś, nie wiem, rozprowadzać właśnie na palec i rozcierać. Możemy bezpośrednio z tubki sobie na przykład zaaplikować, czy na pędzel, chociaż nie powinniśmy tego do końca robić, ponieważ najpierw powinniśmy ten produkt na cerze rozprowadzić. Producent też zaleca aplikację za pomocą palców. Dobrze chciałam powiedzieć, za pomocą palców, żeby po prostu wklepać delikatnie niewielką ilość produktu, potem ewentualnie w razie potrzeby jeszcze dołożyć. Jest to produkt wegański, a dodatkowo chroni nas przed promieniowaniem, także myślę, że bardzo fajny naprawdę kosmetyk. No i tak, mamy trzy kolory. Ja mam kolor light i jest dla mnie ciuteczkę za ciemny, niestety. Jest jeszcze jaśniejszy. Ja zdecydowałam się na taki pośredni. Generalnie jest naprawdę bardzo miła konsystencja, taka kleista, lekko. Pachnie, wiecie co, nijak mi to nie pachnie, ale jak widzicie, ten kolor light jest taki dosyć ciemnawy.
I to niestety widać na skórze. Mam odczucie, że on leciutko oksyduje. Jest też taki jakby lekko płynny i warto ten produkt przed nałożeniem rozmieszać, ponieważ ostatnio jak go używałam, no to wypłynęła mi najpierw woda. No to już takie było średnie, więc warto go sobie najpierw lekko wstrząsnąć, a potem właśnie zaaplikować na twarz. To, co jeszcze zauważyłam, tworzy lekko takie pudrowe wykończenie. Jeżeli nie mamy dobrze speelingowanej cery, no to troszeczkę możemy być niezadowoleni z tego efektu, jaki nam daje, ale generalnie ja ten produkt lubię, używam, ponieważ mamy tutaj i pielęgnację, właśnie ukojenie tej cery, ograniczenie produkcji tego sebum, nawilżenie, tą redukcję jednak tych niedoskonałości, bez jakiegoś obciążenia cery, także naprawdę bardzo, bardzo Wam ten produkt polecam. Druga moja propozycja jest propozycją od Paese i jest to krem BB, naturalny krem BB waży w 98%. I jest to krem, który w swoim składzie zawiera kwas hialuronowy i dostaniemy go za 39,90, także to już jest naprawdę bardzo, bardzo niska cena za taki produkt, który, słuchajcie, naprawdę jest bardzo fajny. Ja jestem zadowolona z używania, często po niego sięgam. Tego testu też jeszcze nie było na kanale, ale za chwilkę się pojawi. I podobnie jak jego poprzednik, o którym wspomniałam chwilę wcześniej, czyli ten krem z EENYMEENY, jest to krem, który ma taki silny no i składniki aktywne, które o silnym działaniu antyoksydacyjnym. Również jest bardzo lekki w konsystencji, bardzo przyjemnie się go nakłada. Zdecydowana różnica w porównaniu z EENYMEENY to jest zapach, ponieważ ten ma wyciąg z bergamotki i taką wodę z bergamotki, która jest właśnie taka orzeźwiająca, bardzo przyjemna w zapachu. Krem jest, tak jak wspomniałam, również bardzo lekki, daje takie satynowe, rozświetlające wykończenie. Bardzo ładnie wchłania się w tą, tak ten kolor dopasowuje się do naszej skóry. Krycie jest takie bardziej, bym powiedziała, lekkie. Ciężko wystopniować do średniego, aczkolwiek myślę, że tutaj jeżeli użyjemy sobie korektora, to otrzymamy efekt satysfakcjonujący. Ale tak jak mówię, samo krycie jest niestety tylko lekkie, ale daje naprawdę przepiękne, świetliste wykończenie. W składzie, tak jak wspomniałam, znajdziemy kwas hialuronowy, który utrzymuje tą wilgoć w naszej skórze. Znajdziemy właśnie wodę z bergamotki, która tonizuje, która odświeża i nadaje przy okazji pięknego zapachu temu produktowi. Znajdziemy również wyciąg z omanu wielkiego, który chroni nas przed zanieczyszczeniami środowiska, przed tym niebieskim światłem, który bije z naszych ekranów, czy telewizorów, czy monitorów. Jak również znajdziemy tutaj oleje z opuncji figowej, jak również z dzikiej róży.
które właśnie koją naszą cerę, łagodzą podrażnienia, regenerują naskórek, działają też przeciwstarzeniowo, a także tak jakby przywracają zdrowy wygląd naszej skórze. Znajdziemy w tym produkcie, znaczy znajdziemy w tym produkcie. Mamy tutaj również trzy kolory. Ja tym razem zdecydowałam się, no i właśnie, na 01N. To jest Ivory i to jest tak naprawdę najjaśniejszy kolor z gamy i w tym przypadku trafiłam z kolorem idealnie. Myślę, że bardzo warto spróbować i przetestować sobie ten produkt. Jeżeli chodzi o opakowanie, to jest identyczne jak w przypadku poprzednika. Też jest taki dziubek, który łatwo możemy zaaplikować. No z tym, że kolor jest zdecydowanie jaśniejszy i bardzo, bardzo też przyjemny. Znaczy nie kolor, ale sam produkt jest przyjemny w aplikacji. Jest dużo gęstszy niż eenymeeny. I jak widzicie, jest też dużo jaśniejszy, ale naprawdę jest bardzo fajny. Aż można go tutaj leciutko by było przyciemnić. Myślę, że gdybym wymieszała te dwa produkty, to działanie by miały podobne, bo to i składniki aktywne, i produkty roślinne. No ale tutaj mamy naprawdę bardzo przyjemny zapach. Także ten krem BB od Paese serdecznie Wam polecam i przy okazji zapraszam Was niebawem na jego test. I przyszła pora na hit. Ja mam tutaj akurat już taką malutką wersję, ponieważ tą dużą zużyłam i z racji tego, że mam tak dużo innych kremów BB, to po prostu nie kupowałam już nowego opakowania, aczkolwiek na pewno też to zrobię. A mowa oczywiście o <laughs> Misshy M Perfect Cover BB Cream. Krem, który ma aż SPF 42 z 3 plusikami. Ten akurat mam w kolorze 13, ale tak jak mówię, nie zwracajcie na to uwagi, normalnie stosuję 21 bądź 23. Jest to krem, który ma bardzo dużo kolorów, ale wiele osób podchodzi do niego troszeczkę jak pies do jeża przysłowiowy, ponieważ ten kolor jest zazwyczaj bardzo siny, ale kolor pokażę Wam za chwilkę. Od razu tylko właśnie wspomnę, że mamy dużą gamę kolorystyczną. Ta mała pojemność, czyli 20 ml, kosztuje około 50 zł, możemy też dostać czasami za 40, w zależności czy uda nam się trafić na promocję. Natomiast ta duża z taką pompką, która jest dużo wygodniejsza w aplikacji, ale tam mam akurat zastrzeżenie, że no bo tutaj mamy podobnie jak w tych poprzednikach też taki dzióbek. Natomiast tamten właśnie ma pompkę, ale często z racji tego, że to opakowanie nie jest przeźroczyste, no to nie wiemy, czy czasami ten produkt nam w środku jeszcze nie został, a po prostu nie jesteśmy w stanie już go wypchnąć przez naciskanie, przez ten atomizer. Jeżeli chodzi o cenę, no to tutaj, tak jak wspomniałam, duże opakowanie prawie stówę już kosztuje, więc to już troszeczkę dużo, czasami w promocji znajdziemy za 89. Warto poszukać, no ale generalnie średnia cena to jest taka 100 zł.
Jeżeli chodzi już o sam produkt, to jest to krem, który zdecydowanie wyróżnia się na tle jego poprzedników, ponieważ jest to krem o bardzo, bardzo silnym kryciu. I naprawdę to krycie możemy sobie tutaj przepięknie zbudować na przykład przez dwie warstwy, ale ja jak stosowałam, no to zazwyczaj już ta jedna warstwa była dla mnie tą warstwą idealną i nie musiałam już nic sobie dokładać, ewentualnie gdzieś dołożyć leciutko korektora punktowo w te miejsca, które wymagały po prostu skorygowania. Krem utrzymuje przepięknie nawilżenie, ponieważ w składzie również znajdziemy kwas hialuronowy i sprawia, dzięki też ma bardzo lekką konsystencję i właśnie też dzięki niej sprawia, że przecudownie nam jest go aplikować. Ta skóra wygląda na taką świetlistą, promienistą, nieobciążoną, ale przepięknie skorygowaną. Również nie zbiera się w załamaniach, również nie wchodzi w pory. Jest całkiem trwały. Może nie utrzyma nam się przy takim upalnym dniu, nie wiem, 24 godziny, niemniej jednak całkiem tą trwałość możemy fajną uzyskać i nie ściera się jakoś mocno. Również nie oksyduje. Może też to wynikać z tego kolorytu sinawego, który posiadają te produkty, te czerwone, ponieważ generalnie missha już wypuścił dwa różne rodzaje swoich kremów BB. Po żaden nie sięgnęłam, ponieważ szczerze powiedziawszy, tak nie do końca zachęciły mnie opinie, które są na rynku, no ale może kiedyś się mimo wszystko skuszę. Redukuje on również zmarszczki, redukuje i tak jakby niweluje zaczerwienienia skóry, zawiera różne esencje roślinne, oleje roślinne, zawiera ekstrakt z alg, ekstrakt z kawioru i rumianek i bodajże rozmaryn. Tak jak wspomniałam, kwas hialuronowy, kolagen, olejki z orzechów makadamia, które też fajnie właśnie wypełniają tą naszą skórę od wewnątrz. Naprawdę bardzo, bardzo fajny krem BB. No mówię, wieloletni hit. Ten kolor 13 jest bardzo, <laughs> bardzo, bardzo jasny. Jest nawet jaśniejszy niż ten light, nie Ivory z Paese, ale tak jak możecie zauważyć, jest to kolor taki troszeczkę bardziej sinawy. Ten 23, w tym 23 było to lepiej widać, no ale niemniej jednak jest to też taki sinawy, lekko nawet bym powiedziała wpadający w różowe tony kolor, ale spójrzcie, jak fajnie kryje. Ta niewielka tak naprawdę ilość sprawia, że ta ręka jest tak bardzo ładnie już, te zasinienia są skorygowane i ma naprawdę przepiękny zapach i też zobaczcie, jak fajnie odbija światło. Naprawdę rewelacyjny krem BB, wieloletni hit, myślę, że większość z Was już ten krem stosowała. No ale jeżeli mają być to produkty, które Wam polecam na lato, no to musiałam o nim wspomnieć, pomimo tego, że na pewno macie go w swoich kosmetyczkach, bądź już też tak jak w moim przypadku się skończył. No ale myślę, że większość z Was już go zna.
Kolejna nowość, moi drodzy, a mianowicie PIERRE RENE Glow Touch BB Cream. Krem, który ma SPF 50+ i tak naprawdę szturmem wszedł na nasz rynek kosmetyczny, ponieważ, jak ja wspomniałam, jest to nowość na rynku, ale mówi się o nim tak naprawdę wszędzie. Jest to produkt całkiem tani, bo też kosztuje 45 zł i w porównaniu do poprzedników i różni się tym, że jest w szklanej, matowej buteleczce. Mamy go również 30 ml i mamy pompkę. Ja kocham produkty z pompką, ponieważ uważam, że zdecydowanie taka bardziej higieniczna aplikacja, bardziej taka wygodniejsza też. Krem ma tak naprawdę działanie mocno pielęgnacyjne, podobnie jak EENYMEENY. Jest bardzo lekki, też jego formuła jest wegańska, jest niekomedogenny, nie wchodzi nam w pory, cudownie wyrównuje tą skórę, jest naprawdę tak lekki, że kompletnie go nie czujemy na skórze. Ja mam również serum korektor z tej serii i jestem nim zachwycona, mam go dzisiaj na twarzy. Nie krem akurat, krem mam inny, ale też za chwilkę o nim będę mówić, co mam dzisiaj na twarzy, jaki podkład akurat. Ale ten korektor przepięknie też wyrównuje nam skórę, nie wchodzi nam w załamania. Jeżeli chodzi natomiast o krem, nie oksyduje, bardzo długo się utrzymuje, naprawdę utrzymuje się bardzo długo. Niestety w ogóle sam opis, wszystko to, co możecie się dowiedzieć o tym podkładzie, zobaczyć, jak on wygląda, zobaczycie w tym odcinku, który był niedawno na kanale. Także odsyłam Was serdecznie, ponieważ tam jest to podsumowanie też po kilku godzinach, bodajże wtedy już 10 czy nawet 11. Wyświecił się, ale nie jakoś mocno. Niestety z tego, co kojarzę, on mi lekko zszedł. Ja naturalnie tak na co dzień nie trzymam tak długo podkładów w sensie bez przypudrowania w międzyczasie, czy zebrania tego sebum. Dlatego już nie pamiętam, jak to było, ale z tego, co pamiętam, jak zebrałam serwetką, chusteczką, no to on, pigment został mi na chusteczce, także to pamiętam, że był minus, ale generalnie ten produkt używam non-stop. Sprawdza mi się rewelacyjnie. Na pewno już Wam mówię, ponieważ kupiłam go na koniec czerwca, to nie będę go pokazywać w tych ulubieńcach, ale w następnych ulubieńcach na pewno znajdzie się cała seria, ponieważ jest on fantastyczny. Mamy trzy kolory. Ja mam kolor no i 02. Mam kolor 02, także i sprawdza mi się naprawdę fajnie. Ciuteczkę za ciemny, lepiej dla osób bladych polecam 01. Dla osób, które już są lekko opalone, to 02 się sprawdzi. Ja muszę go troszeczkę rozjaśniać, bo niestety ten efekt wtedy jest taki niezbyt dla mnie satysfakcjonujący, ale generalnie bardzo serdecznie Wam ten krem polecam. Zapomniałam Wam pokazać kolor tego podkładu, także już to nadrabiam.
I już Wam pokazuję, jak wygląda ten Pierre Rene. I to już jest naprawdę ciemny kolor. Pięknie rozświetlona ręka, bardzo rozświetlający efekt, no ale bardzo ciemny efekt. Także, no tak jak mówię, zachęcam osoby z jasną karnacją, żeby sięgnęły po kolor 01. On na twarzy nie wygląda aż tak ciemno, no ale niemniej jednak, no jasny to on też na pewno nie jest. Także osoby posiadające jasną karnację, sięgajcie po kolor jaśniejszy, albo po prostu będziecie musieli, tak jak ja, go sobie rozjaśnić. I przejdziemy już do podkładów, a zacznę od, myślę, też waszego ulubieńca, którego większość zna. Jest to Eveline Better Than Perfect krem, no już nie krem w sumie, podkład, który zapewnia nam taką przyjemność noszenia przy noszeniu maseczek. Co prawda w tym momencie już tak nie jesteśmy uzależnieni od maseczek, więc nie musimy ich nosić, ale jest to podkład, który nie transferuje, czyli nie przemieszcza się, jest odporny na ścieranie. Także mamy tutaj właśnie informację, że zresztą to jest, że jest przyjazny maseczkom. Tutaj macie narysowaną właśnie maseczkę i jest informacja, że jest mask friendly. Jest to podkład, który dostaniemy za 32 zł. Mamy go 30 ml, i ja mam kolor 02 Light Vanilla. Jest to taki odcień cieplejszy, ale bardzo przyjemny dla skóry lekko opalonej. Jeżeli chodzi o sam podkład, jest to, tak jak wspomniałam, podkład dość trwały, który ładnie się utrzymuje na twarzy. Jest też lekki i jest to również produkt, który jest pielęgnacyjno-makijażowy, ponieważ mamy tutaj i kwas hialuronowy, i kolagen, które ładnie właśnie nawilżają skórę, wypełniają ją, ale mamy też naturalny skwalan, który pielęgnuje ją, tak działając, żeby była zdrowa, była piękna. Jest to również produkt niekomedogenny, nie jest testowany na zwierzętach, naprawdę bardzo przyjemny. Czy coś tutaj pominęłam? A, jeszcze skwalan zapewnia naszej skórze miękkość i elastyczność. Naprawdę super produkt. Myślę, że też większość z Was już go zna. Nie będę się zbyt dużo rozwodzić na ten temat. Jeżeli chodzi o gamę kolorystyczną, to mamy tutaj 5 kolorów, także każdy znajdzie coś dla siebie. Jest on już powszechnie dostępny, także bez problemu możecie sobie pójść i przetestować. Jeżeli chodzi o aplikację, to mamy taki ścięty po prostu dzióbek, więc musimy go jakoś zaaplikować sobie już na rękę czy na twarz za pośrednictwem palców. Kolor ten 02, tak jak mówię, jest trochę ciemniejszy. Zapach też jest bardzo delikatny, a kolor jest taki, jak widzicie, już troszeczkę ciemniejszy. Też ma całkiem fajne krycie. Można go też to krycie stopniować, daje również takie rozświetlenie. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemny podkład. Zachęcam Was do tego, że jeżeli jeszcze nie testowaliście, to żebyście sobie sprawdzili. Również odsyłam Was do tego filmu, który był, ponieważ musiałam nagrać test tego podkładu, no jakby mogło być inaczej.
I przejdźmy teraz do podkładu, który swoją drogą mam dzisiaj na twarzy i jak widzicie daje piękne rozświetlenie, ale też nie daje takiego efektu błysku, błysku. A jest to Bielenda Make-Up Academie, podkład Vege Flumi, mineralny podkład z sokiem z truskawki i ja mam go w kolorze 01 jasny beż. Jest to, jak za chwilkę Wam pokażę, podkład niestety dość ciemny. Nie jest on tak do końca, właśnie te jasne kolory nie są dedykowane cerom, karnacjom jasnym, ale już troszeczkę ciemniejszym, aczkolwiek w dzisiejszych czasach bez problemu możemy go rozjaśnić. To niewątpliwą zaletą tego produktu jest to, że za 30 ml musimy zapłacić aż 15 zł. A często też możemy znaleźć go w promocji nawet już za 11, także warto też poszukać, no bo zasadniczo po co przepłacać. Podkład jest bardzo lekki, ale gęsty w konsystencji, aczkolwiek przepięknie nam się rozprowadza. Daje właśnie taki delikatny glow na skórze, nie wtapia się, znaczy nie wtapia, nie zastyga jakoś bardzo mocno, ale mimo wszystko nie jest też łatwy do starcia. Nie utrzymuje się całego dnia pomimo zapewnień producenta, ale na cerach mieszanych całkiem, całkiem długo. Może to też wynikać z faktu, że jest on dedykowany głównie cerom suchym oraz cerom normalnym, więc już te cery mieszane tak nie do końca się wpasowują w tą kategorię. Mimo wszystko jego naprawdę bardzo lubię właśnie z racji tego, że jest to podkład mineralny. To, że zawiera sok z truskawek, to sprawia też to właśnie, że ta skóra staje się nawilżona, skóra staje się troszeczkę taka wypielęgnowana. Nie daje on takiego efektu maski na twarzy, daje raczej taki efekt make-up no make-up i ma on też niestety lekkie krycie. To jest jego minusem, ponieważ jak widzicie, kilka niedoskonałości mi przebija. To zresztą widać, ale naprawdę daje właśnie taki efekt make-upu bez make-upu, ponieważ ta cera jest pięknie wygładzona, nie wchodzi on w pory, nie wchodzi w załamania, ale mimo wszystko ta cera jest właśnie ujednolicona i całkiem fajnie się prezentuje, tak całkiem świeżo. Tutaj mamy informację od producenta, że daje on efekt promiennego blasku i rozświetlenia. Dzięki niemu skóra wygląda świeżo i naturalnie, nie obciąża skóry, nie zatyka porów, nie powoduje powstawania zaskórników i z tym się zgodzę, ponieważ naprawdę po użyciu tego produktu nie mamy żadnego wysypu niedoskonałości. Ta cera naprawdę długo utrzymuje takie fajne nawilżenie i czujemy tak, jakbyśmy nałożyli sobie na twarz podkład nawilżający. I daje nam taki efekt delikatnego glow. Możemy go aplikować zarówno za pomocą palców, aczkolwiek jest na tyle gęsty, że raczej sugerowałabym użycie jakiegoś aplikatora typu gąbeczka, typu pędzel, ponieważ łatwo się go rozprowadza, ale dla wyrównania, dla takiego, wiecie, dokładnego rozprowadzenia zdecydowanie preferuję właśnie różnego typu aplikatory.
Kremy BB, tak, fajnie się rozprowadza palcami, ponieważ one też z reguły mają mniejsze krycie niż podkłady. No a tutaj mamy raz, że lekkie krycie, no więc no niby moglibyśmy, no nie będę po prostu w to brnąć. Ja osobiście z racji z tej gęstej konsystencji zachęcam Was do tego, żebyście aplikowali go za pomocą jakiegoś narzędzia. Jeżeli chodzi o kolory, to mamy 3. Tak jak mówię, ja mam najjaśniejszy 01. Podobnie jak w Eveline Better Than Perfect mamy taki ścięty czubek. I on mi się już kończy, więc ciężko go zaaplikować. Zasadniczo kolor nie jest wcale taki ciemny, no ale mówię, dla bladziochów na pewno będzie za ciemny. Ja jestem już lekko opalona, co podkreślam wielokrotnie. To ten kolor jest dla mnie idealny, już nie muszę go rozjaśniać. Ale jak widzicie, konsystencja jest naprawdę bardzo gęsta, nic nie ścieka. Też jest rozświetlający efekt. No i jest taki lekko ciemniejszy, bo z deczka się odcina od mojej skóry. Zapach jest taki całkiem przyjemny, praktycznie niewyczuwalny. O, tak się prezentuje. Także jeżeli chcecie coś taniego, ale co daje naprawdę fajny, taki delikatny efekt na lato, to zachęcam Was do przetestowania właśnie tej Bielendy, jeżeli jeszcze nie testowaliście, w co szczerze powiedziawszy też wątpię. I ostatni już produkt, do którego w sumie wróciłam po latach i myślę, że też każdy z Was już miał z nim styczność. Jest to Bourjois Healthy Mix. Jest to ten podkład, który ma pobudzać i jest dedykowany do cer zmęczonych. Dostaniemy go za 65 zł, bo niestety produkty Bourjois są już tymi produktami droższymi, a mamy tutaj 30 ml zamkniętych w szklanym opakowaniu z pompką, tak jak już wspominałam. Takie rozwiązania bardzo lubię. Mamy tutaj 9 kolorów dostępnych na rynku. Ja mam kolor 52, jest to taki przyśredniawy, bym rzekła, z tej środkowej części. Jest to również podkład nawilżający, jest to również podkład rozświetlający, który zawiera bardzo wiele takich witamin utrzymujących zdrowy wygląd naszej cery do 16 godzin i w składzie znajdziemy tutaj witaminę A, witaminę B5, witaminę C oraz witaminę E, które działają rozświetlająco, które działają tonizująco, które dotleniają naszą cerę, rozjaśniają, regenerują. Dodatkowo mamy w składzie kwas hialuronowy, który pięknie tą cerę nawilża oraz pigmenty odbijające światło, dzięki czemu właśnie ta cera wygląda na taką zdrową, na taką odświeżoną, pełną blasku, pełną energii, a nie przytłoczoną. Konsystencja tego produktu jest lekka, troszeczkę Taka mocniej płynna, dzięki czemu fajnie się go aplikuje, nie pozostawia smug, utrzymuje się na skórze bardzo długo. W moim przypadku cery mieszanej troszeczkę się stosunkowo szybko wyświeca, bo już gdzieś po 6 godzinach widać to lekkie takie rozświetlenie cery, ale wtedy warto po prostu go przypudrować, bo naprawdę ten efekt też takiego make-up no make-up jest bardzo, bardzo fajny. A do tego, co jest moim zdaniem mega istotne w przypadku cer takich problematycznych, jest to efekt krycia, ponieważ to krycie mamy takie już, bym rzekła, że średnie, które też możemy wystopniować do lekko mocnego, ale bardziej bym się skłoniła właśnie ku określeniu tego, że jest to krycie średnie. Podkład jest bardzo lekki, też jest niekomedogenny, nie wchodzi w załamania, fajnie się utrzymuje, nie oksyduje. No i mamy też dużą gamę kolorystyczną, dzięki czemu każdy z nas znajdzie coś dla siebie. Ja Wam pokażę, ja przepraszam Was za to, że te opakowania są takie brudne, ale po prostu ja tych produktów na co dzień używam, więc to też jest dla Was oznaka, że one są po prostu stosowane. Kolor 52 też jest takim kolorem troszeczkę ciemniejszym, ale też widzicie, jest rozświetlający. Na pewno nie daje takiego mocnego, nie daje efektu matu, ale też nie daje takiego mocnego glow. Jak mówię, jest troszeczkę taki, jest naprawdę lekki, lekko taki płynny. No i też bardzo przyjemnie w sumie pachnie, tak trochę kwiatowo, trochę owocowo. Ja go naprawdę polubiłam, jest znany od lat. Cena niestety się <laughs> nie zmienia, no bo 65 zł też jest dość dużo, ale z racji tego, że on jest dość wilgotny, co ja plotę, jest dość płynny, to bardzo łatwo się go aplikuje, nie potrzeba też dużo, żeby uzyskać fajny efekt, przez co też jest mega wydajny, bo bardzo, bardzo wolno się go zużywa. Ja Wam naprawdę serdecznie go polecam. Ma niestety jeden minus, potrafi leciutko zoksydować. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, co akurat aplikujemy pod niego, ponieważ ja zazwyczaj on nie ma SPF-a, przynajmniej ja nic na ten temat nie wyczytałam. No to może to jest właśnie kwestia SPF-a, może tej pielęgnacji, którą mam pod spodem, ponieważ lubi czasami leciutko zoksydować, ale to też nie jest jakiś efekt nie wiadomo jaki, który by bardzo przeszkadzał. Natomiast naprawdę bardzo serdecznie Wam go polecam, bo fajnie działa i tak jak mówię, ma też działanie właśnie pielęgnacyjno-makijażowe. I tyle. Mam dla Was raz, dwa, trzy, 7 propozycji właśnie takich produktów na lato, które według mnie świetnie sprawdzą się na cerach mieszanych. Ja z nich jestem naprawdę bardzo zadowolona, stosuję naprzemiennie, dzięki temu też starczają mi na dużo dłużej. Piszcie proszę w komentarzach, czy Wy któryś z tych produktów macie, a myślę, że na pewno macie, czy któryś też polecacie na lato dla cer mieszanych. Może też macie jakieś propozycje dla innych cer, więc osoby czytające komentarze będą mogły się z tymi Waszymi propozycjami zapoznać. Ja Wam za dziś bardzo dziękuję, mam nadzieję, że ten odcinek Wam w jakimś stopniu pomógł. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym vlogu.